Dzień dobry. Witam Was na lekcji ósmej, której tematem będzie ruch w masażu tkanek głębokich. Aby rozpocząć ten temat, przypomnę Wam cytat, który pewnie wielu z Was już dobrze zna, że ruch jest w stanie zastąpić każdy lek, natomiast wszystkie leki razem wzięte nie zastąpią ruchu. Cytat ten ma oczywiście wiele ograniczeń, ale niesie ze sobą też wiele prawdy. I parafrazując ten cytat, można powiedzieć, że wszystkie techniki razem wzięte w masażu tkanek głębokich nie zastąpią ruchu. Trzeba pamiętać, że praca strukturalna, czy praca z daną strukturą w obrębie konkretnej restrykcji w masażu tkanek głębokich nie będzie skuteczna, jeśli nie będziemy myśleli o funkcji. Pacjenci często, mimo że zgłaszają się do nas najczęściej z jakiegoś rodzaju bólem, to niesie on ze sobą najczęściej także ograniczenie pewnych funkcji pacjenta. I nie możemy myśleć o poprawie funkcji bez myślenia o tym, co się dzieje ze strukturą, i nie możemy też myśleć o strukturze bez myślenia o tym, jaka funkcja jest ograniczona. Te dwie rzeczy są ze sobą nierozerwalne i mimo że jest wiele konceptów terapeutycznych i często istnieją jakieś spory na temat tego, co jest ważniejsze, uważam, że nie powinniśmy myśleć o tym, co jest ważniejsze, a myśleć o tym, jak połączyć jedno z drugim. I właśnie w masażu tkanek głębokich w ten sposób to łączymy, aby masaż tkanek głębokich nie był bierną terapią manualną tkanek miękkich, aby nie było, nie była terapią, gdzie pacjent leży na stole, a terapeuta wykonuje pewien e, szereg technik, nawet jeśli one są świadome, celowe, związane e, z rzetelnie przeprowadzonym wywiadem i ścieżką diagnostyczną, to nadal nie chcemy, żeby ten pacjent biernie uczestniczył w terapii, a chcemy go zaangażować czynnie do terapii. Dlatego jeśli tylko jest to możliwe, to większość technik, których używamy w masażu tkanek głębokich, angażują pacjenta także czynnie w terapii, aby ten ruch, który jest ograniczony, czy funkcja, która jest ograniczona, wykonywał czynnie. Niesie to ze sobą oczywiście dodatkowy, bardzo ważny aspekt, taki, że mm, oprócz tej motoryczności, czyli ruchu, który pan, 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 pan pacjent wykonuje, bardzo ważne jest to, że on przede wszystkim używa w tym ruchu czynnym także swojego układu nerwowego, więc torujemy pewne ruchy nie tylko na poziomie odtwarzania danej funkcji, ale przede wszystkim torowanie ich na poziomie układu nerwowego. To jest bardzo ważne i niesie ze sobą ogromną przewagę nad wszelkimi terapiami biernymi. Co jest jeszcze ważne, pamiętajcie, że ruch jest kluczem do tego, aby nasze ciało na wielu poziomach pracowało prawidłowo i bez ruchu nie ma życia, mówiąc tak górnolotnie, ale każdy z Was wie, że zredukowanie czy ograniczenie danej funkcji niesie ze sobą bardzo dużo konsekwencji, chociażby lokalnych, przez brak możliwości wykonywania pewnych czynności życiowych, ale też globalnych. Każdy pewnie z Was wie, co się dzieje, kiedy pacjent leży bez ruchu, na przykład w szpitalu przez wiele miesięcy. Wiele, wiele jego układów zaczyna pracować w zupełnie inny sposób niż jeśli ten ruch jest zaangażowany. Dlatego pamiętajcie, że ruch jest kluczem do tego, aby każda terapia niosła ze sobą jak największą skuteczność i jak największe efekty, bez względu na to, czy to jest terapia masażu tkanek głębokich, czy jakiś inny koncept terapeutyczny. Myślcie zawsze o tym, że każda terapia bierna będzie miała swoje ograniczenia, jeśli nie połączycie jej z ruchem. Masaż tkanek głębokich, tak jak mówiłem, ma możliwość połączenia jednego i drugiego, stara się to robić, oczywiście jeśli tylko jest to możliwe. Jeśli spodobała Wam się ta lekcja, to zapraszam Was już niedługo na lekcję dziewiątą, a zachęcam Was także, żebyście powtarzali czy odsłuchiwali poprzednie lekcje. Jeśli macie jakieś komentarze, jakieś dygresje, czy chcielibyście się podzielić ze mną swoimi opiniami, to zapraszam, oczywiście możecie to udzielić w postaci komentarza lub napisać do nas wiadomość prywatną. Do zobaczenia na lekcji dziewiątej.